Białe kaptury, pochodnie i terror. Ku Klux Klan to jedna z najbardziej kontrowersyjnych organizacji ekstremistycznych w historii USA. Kim byli jej założyciele i jak zastraszali całe społeczności?
Artlist.io.
Ku Klux Klan powstał w 1865 roku w Tennessee. Założyli go byli oficerowie Konfederacji, m.in. John Lester, James Crow i John Kennedy. Na początku klan miał charakter towarzyski, ale szybko stał się grupą terrorystyczną, która przeprowadzała brutalne ataki na Afroamerykanów.
Music licensing reimagined.
W latach 20. XX wieku klan liczył aż 4 miliony członków. Jednym z najbardziej szokujących wydarzeń było masowe linczowanie Afroamerykanów w 1915 roku w Georgii, kiedy zamordowano 13 osób podczas jednej nocy. Ku Klux Klan pozostaje przestrogą przed nienawiścią i ekstremizmem. Choć ich potęga upadła, historia pokazuje, jak niebezpieczne mogą być ideologie oparte na przemocy.
Artlist.io.